Trzymałem paczki w magazynie przez kilka miesięcy. Wkurzyłem się, że nie ma premii i sprzedałem. Co się stało? Dzień później premia raz dwa.
Oh, no, no.
Ale widzowie, widzowie. Magazyny znowu są pełne. Tak jest. Naprawmy ten błąd, sprzedajmy je po raz kolejny. Ale żeby nie było tak prosto, zrobimy to na sesji publicznej. Oczywiście przy okazji zrobimy to całkowicie solo. Gościu chce mnie zatrudnić jako partnera. Gościu, mam swoje obowiązki. Na sesji jest 30 osób. A ja kompletnie sam odpalam sprzedaż magazynu. Ponad 4 miliony. Wartość towaru. Karambeusz! Ale oczywiście się uda. Do jednego punktu, kozacko. Ale mam nadzieję, że blisko gdzieś jest. Bez tracking, czy jak tam to się nazywa. Bez aplikacji, proszę. Tak, tylko 2 kilosy. Wiecie co? To może ja od razu polecę z ukrytą organizacją. Od razu. Na samym starcie. Wydaje mi się, że jeden pojazd dostarczę, drugi nawet chyba mogę zacząć dostarczać i potem skończy mi się ukryta organizacja. Tak mniej więcej przeczuwam, że tak to będzie działać. Dobra, let's go. Czy na mojej drodze ktoś stoi? No, ktoś jest na mojej drodze, przy okazji opresor gdzieś tam sobie lata. Karamba! No gdybym miał kogoś do pomocy, to wiecie, kurde. Szybko by poszła ta sprzedaż, bo w 2 minutki byśmy to zrobili, nie? A teraz na mojej drodze... O kurde, co to? No bez przesady. No nie, i teraz oni lecą normalnie po drodze. Będą mnie atakować, będą mnie atakować na 100%. Patrzcie, namierzy mnie zaraz. Nie, dobra, akurat się udało, git. Akurat się udało, git. A i tak dużo czasu straciłem. W ogóle jak ja jadę? Jak ja jadę? Może dobrze jadę? Nie ma tragedii, jak jadę. Kurde, gdzie mam to zaparkować? Dobra, tutaj. Jezu, tyle czasu straconego. Dawaj mi. Co się dzieje? Czemu mam menu zablokowane? Pojazd prezesa, Buzzard. Nie, no kurde, patrzcie no. Jest źle, jest tragicznie wręcz bym powiedział. Imani. Let's go, Imani, Imani, Imani. Porozmawiajmy. O, co odbierz ode mnie? Ukrycie, cyk. Dobra, mam nadzieję, że to ukrywa towar. Już nie mam pojęcia. Na taki obszar, zobaczcie. Przez jakiś czas będzie. I ukrywa... Chyba ukrywa, mam nadzieję. No członków organizacji ukrywa, ale czy ukrywa także mój towar? Mam nadzieję, że tak. Opresor lata. O, już... Namierza mnie, czy nie namierza? Nie, mam ich gdzieś na razie. Git. Słusznie. Patrzcie, laser leci. Jezus Maria, ale to jest desperat. Widzicie to? Ale zdesperowany.
I patrzcie, będzie zawracał? Nie, czy kolejną rakietę mi posłał. Czy goni jakiegoś innego gracza? Ta, zniszczy komuś specjalny ładunek, zobaczcie. Holownik to był pewnie. Czy patrzcie, dwie osoby sprzedawały towar. I komuś holownik zepsuł. Ale frajer. I patrzcie, teraz jest tutaj, do mnie leci. Ma wybuchową snajperkę? Niestety nie. No i to jest kłopot. Ogromny. To był błąd, że nie mam wybuchowej snajperki. No i patrz, teraz krąży nade mną, nie? I co ten gościu ma za frajdę? Nie, może ci go zniszczą, ci, zobaczcie, atakuje tego gracza. Ta, ta, ta. Weźcie się bijcie między sobą. Please. No zrób coś z nim. Nie, ja się ukrywam. Proszę mnie nie atakować, nie chcę wlecieć w, wiecie, promień rażenia tego opresora. Aha, zepsuł mu opresora! No jak ci zepsuł opresora, jak ty masz lasera? Znaczy no odwrót. Najgorsze jest to, bo mam ostatni pojazd, nie? Ostatnia rzecz, a gościu lata z laserem. Wiecie co? Może na razie tutaj będę w tym obszarze. Nie mam informacji, ile ten obszar się utrzymuje. I może oni go zniszczą jakoś. Taką mam przynajmniej nadzieję, zobaczmy. Nie, patrzcie, jest, leci do mnie. Co on tu robi? Ja jestem w obszarze niewidoczny, no ale wciąż. No zrób coś z nim ktoś, coś. Nie, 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 nie wsiadaj, nie wsiadaj jeszcze. No żadnej wybuchowej snajpy nie mam. Dobra, gościu poszedł do Terrorbite'a, więc może wyleci opresorem. No bo ja nie mam... No nie mam jak się bronić przed nim. O! Coś jednak tam się dzieje? Ktoś kogoś ubił. Ta, ubili go! Ubili lasera! Ubili lasera! Ubili lasera! Ubili lasera! Dobra, go. Go, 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 go. Ostatnia szansa. Ostatnia szansa. Czy ostatnia? Nie ostatnia, ale... No nie wiem jak się ukryć. Innej opcji już nie mam na ukrycie. Proszę. Aha, jeszcze gościu się zrespił przy moim punkcie. Jakiś pancerz, cokolwiek, żeby się wzmocnić? Na wszelki wypadek. Czekajcie, to będzie kampił przy moim punkcie? Nie, nie kampi przy moim punkcie, ale jest bardzo blisko. Zobaczcie, jak jestem blisko, tak blisko, tak daleko. Polecę teraz tędy. O nie, Scramjeta wziął teraz ten debil. Weź opresora wsiądź i zniszcz go. O, hello, gościu. Nie no, nie bij mnie! Cię pogięło. Ja nie wróg, ja przyjaciel. No nie, zniszczył go Scramjetem.
Jezu, jacy ci ludzie są specyficzni. Jest! Sprzedane! Dobra, proszę bardzo. Oh yeah! 6 milionów wpadło na konto. Ale jakim wysiłkiem! Jezus Maria. Jest! Mamy to, proszę państwa, widzowie. Mamy to. Emotions. Patrzcie, jaka fajna sesja. 6666 level, gościu ma. Znaczy 6666. Kolejny 7981, kolejny 7982. Całkiem przyjemna jest to sesja, na pewno są tutaj bardzo mili gracze. Nie zrobią mi krzywdy, ani mojemu towarowi. Zobaczmy, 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 zobaczmy. Holownik, proszę, holownik. Samolot! Titan, dobra, nie ma tragedii. Bo jest jeden. Spróbujmy. Poproszę wersję bez buzzardów. I tak jest już ogromne utrudnienie przez to, że no jestem na publicznej sesji, come on. No nie, no nie ma szans. Takie punkty mi się trafiły, że czy wersja z buzzardami, czy bez, nie ma znaczenia. Tak jak mnie ktoś rozwali. No ale spróbujmy. Tu jest kogoś jacht. Czy ten jacht mnie uderzy? Mam nadzieję, że nie. Bo byłby przypał. Najgorsze jest to, że to jest najprawdopodobniej bardzo fajna, szybka, przyjemna sprzedaż. Ale no kurde, ktoś mnie rozwali tutaj. Na 100%. Nie no, na 100 nie. Na 98%. Szybko liczę. Prawdopodobieństwo. Wbrew pozorom nie jest 50-50. Albo rozwali, albo nie. Troszeczkę te proporcje są zaburzone. Gitara, siema. No i teraz jest kłopot, bo ukryta organizacja mi się już kończy, a ja muszę odhaczyć te punkty, które są w mieście. Fajnie. Więc może polećmy od razu YOLO w te punkty. A buzzardy tu są! O kurwa mać. Dobra, no to chuj. O tym właśnie mówiłem. Patrzcie, jakie one są celne. I on cały czas będzie do mnie napisał. Dobra, let's go tutaj. Akurat ten jakoś jest mało żwawy, bo widzę, że troszeczkę w tyle został, ale spokojnie. Jak on tu wróci, taką serię mi zawali. Cyk, gitara. No i 6 punktów. One są bardzo blisko siebie, nie? No ale moja wytrzymałość nie jest zbyt duża w tym pojeździe. A opresor wypuszcza te rakiety bardzo, bardzo szybko, nie? Więc mnie w sekundę rozwali. Znaczy nie sekundę, może 3. Nie ma czas na reakcję. Kolejny buzzard w kolejnym punkcie, kozacko. Te punkty 3 są koło siebie, więc może jest jednak szansa ogromna, że nie zdążę po prostu dolecieć, nie? Patrzcie, widzicie, jak ona nawala jako serię? To nie jest możliwe normalnie. No i teraz szybko, o, patrzcie, widzicie to? A i kolejny buzzard w kolejnym punkcie, kozacko. Ale nie uda się chyba. Chyba muszę jakoś dobrze wyhaczyć te punkty. Git? Teraz tutaj szybki skręt. Zaliczyło punktu! Ale ta gra jest Widzicie to? Nie zalicza punktów, które zrzucam. Nie zaliczyło mi dostawy. Star. Tyle lat ma tą grę i do tej pory nic z tym zrobił.
Zbugowała się sprzedaż, nie zalicza punktów. O Boże! No i tyle, zmieniam sesję. Kolejna świetna sesja, może nie ma takich gigantycznych leveli, ale też jest fajnie. Ludzie też są mili. 3 paczki mi ukradli z magazynu przez ten reset sprzedaży, że tak to powiem. Holownik teraz mi daj. Na pocieszenie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. To mi się podoba akurat. Holownik może być. Przyjmuję przeprosiny. Ale czemu tam są ludzie w pobliżu? Dobra, nie ma tragedii. Nie są aż tak blisko. A ja zaraz sobie odpalam normalnie ukrytą organizację. Nawet mogę sobie już teraz odpalić, bo w 3 minuty sprzedaż zrobię. Chyba że nie wiem, gigantycznie daleko by mi się trafiła ta sprzedaż, ale raczej w to wątpię. Więc już jest git. Ląduję od razu w tym miejscu. Dawaj, dawaj, dawaj. Teraz tu, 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 tu. Tu. Opresora sobie odsyłam. Cyk i płyniemy do punktu, nie? No spokojnie. Damy radę. Już widzę ten punkt na horyzoncie. Gdyby ziemia była płaska, to bym go nie widział, ale przez to, że ziemia nie jest... Nie, na odwrót! Widzę punkt, a bym go nie widział, gdyby ziemia była okrągła. Tu udowadnia, że ziemia jest płaska. Aha. No i się wydało. Rozwiązałem zagadkę świata. Zrobił to w GTA. I artykuł, nie? Na Onecie artykuł. Odkrył zagadkę świata. Ziemi. Dirta. <laughs> Tak, napiszą o mnie kiedyś. Pracuję na to każdego dnia. Ale jak na razie mam pecha i o tym, jak dobre mam przemyślenia, wiecie tylko wy. Moi widzowie. Jesteście wybrani. W sensie wybrani nie. Wyjątkowi. Tak jest. Wyjątkowi. No. Tyle. Jeszcze organizacja ukryta się nie skończyła, a ja sprzedaż zrobiłem, więc 6 baniek wpada na moje konto. Dziękuję bardzo. Ja z Rockstarem ziomki. Dajcie mi holownik jeszcze raz. Ziomeczki. Ziomeczki z Rockstarem. Normalnie sztamę zbiliśmy. Po tym jak zepsuli mi sprzedaż Titanem na publicznej sesji pod koniec zepsuli mi sprzedaż, ale ja mówię, kurde, Rockstar. Dzięki temu, że dajecie mi holownik, co sprzedaż, jak teraz na przykład, no to ja mówię, koledzy, my jesteśmy... A, jednak nie. Samolot Titan po raz kolejny. Jezus Maria, no. Ciekawostka. Rockstar usunął sprzedaż z torbami w klubie motocyklowym. Sprzedaż była banalnie prosta, ale od kilku lat nie ma jej, bo była lekko zbugowana. Czasem. Ale dało się tego błędu bardzo łatwo uniknąć.
Titan! Z paczkami. Ma zepsutą sprzedaż od samego początku. Jest to najstarszy biznes w GTA. I zgadnijcie co? Sprzedaż ta dalej jest odpalona. Dalej się buguje. A Rockstar ma totalnie gdzieś. Zobaczmy, gdzie są punkty. O Jezus Maria, są rozsypane po całej mapie. To już wolałem wszystkie nad miastem. Wbrew pozorom było to bezpieczniejsze. Aha, mam lecieć jeszcze nisko do tego. No, aha. Dobre, dobre, dobre. Żarty są to. No to jest w ogóle pogięte, że oni każą nam Titanem lecieć tak nisko. To jest przesada, nie? Jakby to jeszcze był malutki samolocik, to jeszcze rozumiem, ale to jest samolot gigantyczny i każą nam lecieć tak niziutko, nie? Nie wiem, jak mam lecieć w ogóle. Chyba polecę po prostu w ten sposób, że polecę prosto. Te na lewo zostawię sobie na sam koniec. Czy to mądre? Nie wiem, ale tak zrobię. Bo te punkty tak mi rozsypało, że to nie ma kompletnie sensu, nie? Żadna optymalna droga nie jest możliwa do znalezienia. Pogięło kogoś, ja jestem... No patrzcie, ja... No da, niżej, niżej, ciekawe k***a jak. To jest przesada. Za dużo tych graczy tutaj jest, kurde, teraz. Ale wiecie co, może ukrytą organizację odpalę, jak będę tam. To jest pomysł. Dobra, let's go ukryta. Spróbujmy w ten sposób. Dobra, zobaczcie, wszystkie punkty tutaj obskoczyłem. Zostały te dwa punkty z lewej strony mapy. Chociaż patrzę z tej perspektywy, patrzmy, że z prawej strony mapy, bo w prawo musimy lecieć. I będzie koniec, kurde. Będzie koniec sprzedaży. Więc na spokojnie lecimy. Mamy minutę 30 jeszcze ukrytej organizacji, raczej zdążymy. Aby jakiś samotny opresor tutaj nie latał i będzie gitara. Kurde. Perfekcyjnie. Proszę bardzo. Idealnie. Maksymalny hajs, jaki mogliśmy dostać. 6 milionów 60... Sorry. 6 milionów 660 tysięcy. Kurde. To jest taka satysfakcja, naprawdę. Jak to się sprzeda już. Jeszcze solo. To już w ogóle. Kulminacja. Kolejny magazyn? Jak najbardziej. Jestem w stanie podjąć się tego zadania. Zadania sprzedaży magazynu. Holownikiem. No nie. I to pewnie jeszcze tak myślałem, tak myślałem, a było tak fajnie. Do 5 punktów każdy. Nie, to jest pewne, że ktoś mi to rozwali, nie? Ale dobra, spróbujmy. Let's go. Chociaż czy mi się chce? Wiecie co, ja chyba...
No nie wiem. No dobra, lecimy. Spróbujmy. Spróbujmy to sprzedać. Wątpię w to, że to się uda, no bo ta sprzedaż dużo czasu zajmuje, ale może sesja jest bardzo przyjemna, ludzie są przyjaźni. Zobaczymy. Patrzcie, już z parą leci. On będzie mnie atakował. Na całe szczęście w pierwszym punkcie już będzie mnie atakował. Taki plus, nie? A nie, dobra, atakuje. Taka wojna handlowa się dzieje. Bo tacy budynku sobie stoją. O, to może kurde, to jest mój ratunek. Może dzięki temu się uda to sprzedaż zrobić. Dobra. Jeden pojazd zrobiony w całości. I z pojazdu mnie wywaliła gra. Nieźle. A chciałem tym pojazdem sobie podjechać. Pod kolejne pojazdy. Aha, twój pojazd nie jest pusty, czyli też z mojego... Ktoś moim opresorem lata, czajcie? I tym opresorem, który zostawiłem sobie normalnie pod tymi. Pod paczkami. Pod magazynem paczek, tam sobie stał mój opresor, a teraz lata sobie tutaj gościu. Meny 1986. Kim ty jesteś? 280 level. No niechaj tak będzie. Odpalę może to ją Imani. Cyk, dobra. No trochę mi te pojazdy ukryje, mam nadzieję, że w ten sposób to działa. No to opresor teraz jest w pobliżu. I kurde, patrzcie, jestem tuż pod nim, nie? Jestem miłym człowiekiem, zostaw mnie w spokoju. Bijcie się między sobą, fantastycznie. Róbcie to jak najwięcej. Ale mnie zostawcie w spokoju. No nie, gościu nie leci na mnie, nie leci na mnie. Mam schizy. Ale patrzcie, jak leci ktoś na mnie, leci ktoś na mnie, patrzcie, jak on na mnie leci. Widzicie to? Nie. A czekajcie, no... To ten gościu, co lata moim opresorem. Ja ma teraz nagrodę za głowę, on lata moim opresorem, ale jak myśl? Ej, w ogóle zobaczcie, gdzie ja dostarczyłem specjalny ładunek. W jakim miejscu? LOL. Czekajcie, jaki on pojazd używa? Nie używa mojego opresora, okej. Dobra, to ten Mene tutaj <laughs> lata sobie. Hello, Mene. Ciekawe, czemu tak lata, bo zobaczcie, jak on zapierdziela w tej mapie. Może jakimś samolotem. Tak szybko. No nie, nie wiem, ale zostawiam go w spokoju, bo to jest spoko ziomek. To jest mój kolega tak naprawdę. My się umówiliśmy, żeby tutaj trollował na sesji i będzie udawał, że wiecie, jakiś niebezpieczny gracz, tak naprawdę kolega jest mój, go znam. Ja znam, Mene 1986. Mój ziomek. Ludziska, ostatni pojazd. I pytanie właśnie, kiedy odpalamy ukrytą organizację? Ja myślę, że w sumie to już za chwilę. Bo myślę, że w 3 minuty praktycznie wszystkie punkty oblecę. Więc let's go, robimy to. Ukryta organizacja.
No teraz. I zobaczymy. Kurde, patrzcie, ilu graczy jedzie teraz tutaj. A dobra, oni chyba... Dobra, idą w inną bańkę, że tak to powiem. Mańkę, bańkę, jak to się mówi? O Przepraszam, oczywiście za słownictwo się uniosłem, ale... Jakiś niewinny cywil ucierpiał. A że jako jestem empatycznym człowiekiem, bardzo, bardzo jestem empatyczny, no to się troszeczkę zirytowałem, w sensie jego losem. Podsumowując, jestem miły. Dobra, 30 sekund zostało. 1 kilos. Spokojnie, damy radę. Mam taką nadzieję. Nie no, easy. Nie ma szans. Nie wiem, co musiałoby się stać. Chyba musiałby jakiś gościu lecieć w moim kierunku. Na całe szczęście wyhamował. A to patrzcie, gościu lata tym. Tym ogromnym samolotem. Co jest? Już mnie nic nie powstrzyma. Jestem niepowstrzymany. Gitara. Nawet nie musiałem nic klikać. Tak o, zostało dostarczone. 6 banie, kolejne. Oh yeah! Let's go. Proszę, holownik. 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 No nie! A dobra, do innego punktu na całe szczęście. Spróbujmy tę Imani odpalić. Dalej nie wiem, czy to działa. Pewnie wystarczyłoby wpisać w Google po prostu i informacja by się pojawiła na ekranie. W sensie na ekranie. No na moim ekranie jakbym wpisał, to by się pojawiła. Czy ta Imani czy działa, czy nie. No następny raz, jak będę sprzedawał paczki, bo zamierzam jeszcze raz podczas tej premiery raz dwa te paczki sprzedać, to się doinformuję, czy ta Imani ukrywa towar, czy też nie. Bo warto taką wiedzę jak najbardziej posiadać. No dobra, pierwszy dostarczony. Tutaj ktoś lata chyba na ukrytej, bo zobaczcie, jest to odrzutowiec. A nie, dobra! Po prostu ma ten nowy samolot. Ten Raiju i przez to jest ukryty. Okej. Dobra, drugi pojazd. Ukrytą organizację odpalę sobie przy trzecim pojeździe. Jeżeli oczywiście nikt wcześniej mi nie rozwali. O, ktoś mnie goni. Ale on jest miły, akurat. Tego też znam. Jak on się nazywa? Odyssey. Oj! Dobra, zobaczmy. No już mnie dogonił, to będzie przypał. Na pewno coś chce mi zrobić. O. No. Odrzutowiec jest za mną i nawala rakietami. We mnie. Nieźle. Ambitnie. Ale teraz spróbujmy. Uciec. Nie jest to możliwe raczej, ale spróbujmy.
Nawala tego insurgenta teraz. Oj! O, teraz patrzcie, wysiada z pojazdu, żeby nawalać jakiejś broni wybuchowej pewnie do mnie. Ten gościu. Nie, nawala do tego. Do tego odrzutowca nawala. Ta i patrzcie, dymi się. Ale gonimy dalej. Albo nie? Nie no, nie wiem. Tak lata chyba, bo coś może układ mu się uszkodził. I nie potrafi latać w ten sposób. Dobra. Drugi pojazd dostarczony. Jednak się udało. Co ciekawe. Lecimy po trzeci. Już z wykrytą, więc może się kurde uda. Lata frajer. Będziemy go nawalać czy nie? No kurde, nie wiem, może spróbujmy go nawalać. A może i nie? Dobra, on się dymi mocno. To nie jest zagrożeniem, zostawmy go w spokoju. Żeby tego nie pożałował. Dobra, odpalmy sobie ukrytą organizację. I raczej w te 3 minutki zdążymy dostarczyć pojazd. Na pewno zdążymy. Więc ukryta, raz, dwa, trzy, let's go. Już teraz nawet. Jestem jeszcze w tym punkcie, ale dla pewności odpaliłem sobie to wcześniej. W sensie punkt ukrycia z Imani, nie? To kółeczko szare. O to mi chodzi. Lata sobie frajer, zobaczcie cały czas. O ty kurde, jak mnie namierzysz, to będzie przypał. O, patrzcie! Rozdupił się chyba. Zobaczcie, na autostradzie wylądował. A raczej próbował wylądować? Nie no, jest teraz w wodzie. Spadł do kanału burzowego. Gitara. No i kurde, ludziska, patrzcie. Sprzedaż zakończona sukcesem. Zaraz będzie. Pyk! Proszę państwa, 6 baniek. Jeszcze teleportacja na sam koniec. Kurde, się wydało. No i kurde, no. Co odcinek coś się wydaje, nie? Najpierw był Godmode, teraz teleportacja. Kolejna będzie matematyka. Nauka matematyki z Bachusem. Tak. No, udało się. <laughs> Proszę bardzo, kurde. 5 magazynów, każdy 6 baniek mi dał. Tak to się kurde robi. Kompletnie solo. Warto podkreślić jeszcze raz. Zobaczmy to na własne oczy. Ten piękny wynik w naszym komputerku. Więc wychodzi na to, że w dzisiejszym odcinku zarobiłem 32 119 104 dolary. Całkiem przyjemny jest to wynik, nieprawdaż?